Witam moich widzów. Dzisiaj robię vloga. Jadę rowerem po swojej wsi. Jadę przez Przytuły na rowerze. Już krowę wydoiłem, więc jadę sobie. I tak. Ale sobie przez wieś chciałbym pokazać wam swoje trochę wieś, trochę późno. Ale cokolwiek będzie widać. Cokolwiek będzie widać. Ale tak się przejadę trochę, to wam pokażę, gdzie ja mieszkam. Się trochę Hmm. Tak, pozdrawiam was wszyscy moi widzowie. Co mnie oglądacie, proszę o więcej wyświetleń na YouTube. Pozdrawiam, trzymajcie się. Nie, może niedługo będzie vlog z obory albo z innych tam moich tych z obory będzie albo ze zwierzętami. To na razie.
O, przepraszam. Odbija się to dobrze. O.